To jest seria Wędrówki Dusz. Spokojna, refleksyjna opowieść oparta na książce Michaela Newtona. W każdym odcinku zatrzymujemy się przy jednym etapie tej historii i przyglądamy mu się bez pośpiechu, bez narzucania wniosków. Jeśli chcesz, po prostu słuchaj. W poprzednich odcinkach poznaliśmy drogę, która doprowadziła Michaela Newtona do badań nad świadomością. Nie był to plan, nie była to misja. Była to konsekwencja jego pracy terapeutycznej. Pracował z ludźmi, którzy przyszli po pomoc, nie po odpowiedzi na pytania o duszę, a jednak właśnie te odpowiedzi zaczęły się pojawiać. Dziś zatrzymujemy się przy momencie kluczowym, przy chwili, która w naszej kulturze niemal zawsze budzi lęk, przy momencie śmierci. Śmierć kojarzy się nam z końcem, z utratą, z przerwaniem wszystkiego, co znamy. Tymczasem relacje pacjentów Michaela Newtona prowadzą w zupełnie inną stronę. I właśnie temu przyjrzymy się spokojnie, bez sensacji. W opowieściach tych osób śmierć rzadko jest gwałtowna w doświadczeniu wewnętrznym, nawet wtedy, gdy fizycznie była trudna. Najczęściej pojawia się uczucie oddzielenia, jakby świadomość cofała się o krok od ciała, jakby przestawała być w środku wydarzeń i zaczynała je obserwować z dystansu. Pacjenci mówią, że w pewnym momencie przestają być ciałem, nie tracą świadomości, nie zapadają się w ciemność. Raczej mają wrażenie, że coś się zmienia w perspektywie. Ciało zostaje, a poczucie ja jest gdzie indziej. Bardzo często w tym momencie znika ból, nawet jeśli ciało było w cierpieniu. Ból, napięcie, fizyczny ciężar, wszystko to przestaje być odczuwane. Zamiast tego pojawia się ulga. Czasem bardzo wyraźna, czasem delikatna, jak głęboki wydech po długim stresie. To nie jest euforia, to nie jest ekstaza. To jest spokój. Pacjenci często zauważają swoje ciało z góry lub z boku. Widzą je wyraźnie, ale nie identyfikują się z nim tak jak wcześniej. Nie ma w tym obojętności ani chłodu. Jest raczej spokojne rozpoznanie, że to była forma, która spełniła swoją rolę. Jakby świadomość wiedziała, że nie musi się już trzymać tego, co fizyczne. Jednym z najbardziej zaskakujących elementów tych relacji jest ciągłość świadomości. Nie ma momentu, w którym wszystko się urywa. Nie ma czarnej przerwy. Myślenie trwa dalej, często w sposób bardziej klarowny niż w życiu. Pacjenci mówią, że myśli stają się prostsze, spokojniejsze, jakby zniknął wewnętrzny hałas. Czas traci swoje znaczenie. Nie ma pośpiechu, nie ma odliczania. Chwila może trwać tak długo, jak trzeba. Nikt nie pogania. To uczucie braku presji jest jednym z elementów, które pacjenci wspominają najczęściej. Niektórzy mówią, że przez moment nie zdawali sobie sprawy, że umarli.
Nie dlatego, że byli zagubieni, ale dlatego, że zmiana była płynna. Nic nie wyglądało jak koniec. Nie było wyraźnej granicy, którą można by wskazać palcem. W relacjach pojawia się też motyw obserwowania bliskich. Pacjenci widzą rodzinę, ludzi obecnych przy ich śmierci. Czują do nich miłość, czułość, czasem delikatny smutek, ale rzadko pojawia się rozpacz. Emocje są obecne, lecz nie przytłaczają, jakby zostały oczyszczone z paniki. To bardzo ważny element, bo pokazuje, że sposób przeżywania emocji zmienia się zasadniczo. Miłość pozostaje, przywiązanie pozostaje, ale znika desperacja i lęk, które w życiu potrafią być bardzo silne. Michael Newton zwracał uwagę, że w tych momentach niemal nigdy nie pojawia się lęk przed karą. Nie ma wizji sądu, nie ma oskarżeń, nie ma natychmiastowego rozliczenia. Najpierw jest uspokojenie, jakby świadomość musiała się ustabilizować po zmianie stanu istnienia. Pacjenci opisują też zmianę sposobu odbierania rzeczywistości. Nie widzą oczami, nie słyszą uszami, a jednak odbierają informacje. Wiedza pojawia się bez słów, bez dialogu, bez tłumaczenia. Czasem mówią po prostu, że wiedzieli. Zdarza się, że pacjenci próbują zwrócić uwagę bliskich, mówią do nich, próbują ich dotknąć. Gdy to się nie udaje, nie pojawia się przerażenie. Pojawia się zrozumienie, że sposób kontaktu się zmienił. To zrozumienie często przynosi kolejną falę spokoju. W wielu relacjach pojawia się motyw światła. Nie ostrego i nieoślepiającego, raczej miękkiego i przyjaznego. Dla jednych jest to jasność, dla innych poczucie przestrzeni. Metafory są różne, ale odczucie jest podobne. Pacjenci często mówią o lekkości, jakby nie mieli masy, jakby nie byli przywiązani do jednego punktu w przestrzeni, jakby świadomość nie była już ograniczona przez ciało. Ważnym elementem tych relacji jest też zmiana poczucia tożsamości. Pacjenci mówią, że czują się bardziej sobą niż kiedykolwiek wcześniej. Jakby zniknęły role, oczekiwania i presja, które w życiu narastały przez lata. Nie trzeba niczego udowadniać, nie trzeba niczego kontrolować. Pamięć życia pozostaje, ale nie dominuje. Wspomnienia są dostępne, ale nie ranią. Jakby świadomość mogła na nie spojrzeć z dystansu. Bez oceniania siebie, bez karania się. To daje poczucie wewnętrznego porządku. Michael Newton, słuchając tych relacji, był zaskoczony ich tonem. Spodziewał się chaosu, sprzeczności, silnych emocji. Tymczasem otrzymywał opisy spokojne, uporządkowane i powtarzalne.
Różniły się szczegółami, ale miały wspólny rdzeń. Ten rdzeń to spokój, ciągłość, brak dramatyzmu. Na tym etapie nie musisz w nic wierzyć. Możesz potraktować te opisy jako zapis ludzkiego doświadczenia w szczególnym stanie świadomości. Możesz uznać je za metaforę albo za coś więcej. Najważniejsze jest to, że w tych relacjach śmierć nie jest urwaniem, jest przejściem. I właśnie w tym miejscu kończymy dzisiejszy odcinek. Spokojnie, bez pośpiechu. W kolejnym odcinku przyjrzymy się temu, co pojawia się po tej ciszy, obecnościom, które towarzyszą świadomości po drugiej stronie, przewodnikom i relacjom, które pacjenci opisywali jako zaskakująco znajome. Dziękuję za Twoją uwagę. Życzę Ci cudowności. Do usłyszenia.